Bajki wujka Szymona. Tom I, Rozdział I.
Dzieci, rozsiądźcie się wygodnie w swoich wiklinowych koszykach. Wujek Szymon będzie opowiadał historyjkę. Kiedy jeszcze z ciocią byliśmy młodzi, a teraz już jesteśmy starzy i chodziliśmy... Widzicie, jak wujka nudzi opowiadanie o cioci? No, to wujek nie będzie opowiadał o cioci, bo ciocia to nudziarz. Słuchajcie innej historii. Kiedyś, jak byłem jeszcze młodszy, to się często imprezowało i się piło dużo więcej niż teraz. Teraz się też pije dużo, ale nie tak dużo jak kiedyś. I pamiętam, jak miałem kumpla i nie wiem, co się w sumie z nim stało. Chyba poszedł do dywizji pancernej. Ale miałem kumpla i stwierdziliśmy, że robimy zawody z ruskimi na to, kto więcej wypije. I byłem tak, byłem ja i był mój zmiennik, czyli mój kumpel, i był ruski i ruski też miał zmiennika. Tyle, że ruski to miał stopień oficera, a ja to byłem raptem płotka. No i nic nie znaczyłem. O, już prawie przeklnąłem przy was, ale nie ma dzieci. No i było tak, że pijemy, pijemy, pijemy. I jeszcze to było tak, że zakład był o tym, że pijemy i ten, który się pierwszy przewróci, stawia za to, co wypiliśmy. A jako że ja nigdy nie miałem przy sobie ani grosza, to musiałem to wygrać, bo bym się do końca życia nie wypłacił. A oficerowi to w sumie zwisało. Więc była przede mną perspektywa chlania za darmo lub karceru, bo nie mógłbym się wypłacić za wódkę. Więc chlałem za darmo. I okazało się tak, że nie zauważyłem, w którym momencie, ale przepiłem jeszcze zmiennika Rosjanina i dwóch ruskich padło. I nie wiem dlaczego, ale nagle nauczyłem się mówić po rosyjsku. Historia prawdziwa. Nauczyłem się mówić po rosyjsku i mówię do nich po rosyjsku, że brzydkie słowo tu padło, to nie będę mówił jakie, ale żeby sobie poszli od nas, to tak mniej więcej w skrócie. W sensie z Polski, żeby sobie poszli. A oni coś tam wydukali i jednemu bardzo ciśnienie zmalało, więc go zabrali, a drugi leżał na podłodze i pływał w swoich tych brzydkich odchodach z buzi. I bajka się kończy następnego dnia, kiedy bardzo boli głowa wujka. Wujek nie wie, co się działo poprzedniego. I cały morał jest z bajki taki, że nie chlejcie dzieci tyle, że nie pamiętać, co działo się dnia poprzedniego i żeby mieć kaca wielkiego. Dzięki, dzieci. Teraz wujek idzie spać.
Wujku, opowiedz jeszcze jakąś bajkę.
Ciebie, Maciek, zawsze najmniej lubiłem ze wszystkich krewnych.
Dziękuję, wujku. To mogę bajkę?
Ech, niech ci będzie.
W trawie. Piszczał sobie taki ziomek i ten ziomek był najprawdopodobniej mrówką. A jak wszyscy wiemy, mrówki to potężne potwory. I to, co mrówka może zrobić, jest niesamowitą sztuczką, ponieważ mrówka może wziąć swoje ciało, wygiąć je w 90 stopni kąt, wziąć ten kąt i zapierdolić frajera pszczołę na śmierć. Ale mrówki potrafią to zrobić tylko kiedy współpracują ze sobą. Dlatego są to tak niebezpieczne maszyny do walki. Dziękuję.
Czemu taka krótka?
A co ty myślisz, że ile ja niby bajek znam, Szczylu?
No tak ze 40 wujek na pewno zna.
40? 40? A była taka bajka, faktycznie! No dobra, to słuchaj, mały pierdku, wujek będzie opowiadał bajeczkę.
Było sobie raz tak, że było 40 rozbójników i był jeden Alibaba i Alibaba mówi: Sezamie, otwórz się, i drzwi wielkie się otworzyły w skale, które były, i oni przeszli i tam mieli wielki skarb. Wielki skarb mieli w środku. I pewnego dnia, i oni byli rozbójnikami, był Alibaba i było 40 rozbójników i oni grabowali te skarby. I jak już dużo nagrabili, to przyszedł jakiś gościu i on zobaczył z krzaka, co oni robią. I się dowiedział, że Sezamie otwórz się działa i działa też Sezamie zamknij się. Więc podszedł do wielkiej góry, jak ich nie było w pobliżu, i powiedział: Sezamie, otwórz się. I sezam się otworzył i on wszedł do środka i tym była kupa skarbów. I później się okazało, że on nie zamknął tych drzwi. Przychodzą zbójcy i drzwi są otwarte i zbójcy mówią: ktoś nam otworzył drzwi, ktoś na pewno musi być w środku. I oni zaczynają przeszukiwać środek i znajdują go i tu dalej nie wiem, co się dzieje, bo to będę wymyślał na bieżąco. To on mówi, że przyszedł i że jest z urzędu i się pyta, czy opodatkowane jest to wszystko. Oni mówią: o cholera, nie opodatkowaliśmy. A on mówi: no to macie przesrane, chłopaki. I zaczął ich spisywać na kawałku papieru, a jako że nie umiał pisać, to po prostu kreślił jakieś kreski śmiechowe. I oni też nie ogarnęli, bo oni też nie umieli w sumie pisać i czytać, więc łatwo poszło. I Alibaba mówi, że do swoich 40 rozbójników, że oni muszą uciekać, bo ich zgarnie urząd podatkowy. No i oni uciekli, nigdy nie wrócili do złota, a sprytny człowiek zabrał całe to wszystko dla siebie i też nic nie dał do urzędu podatkowego.
I ta bajka uczy nas zaradności i tego, jak oszukiwać rząd.
Ale się dużo nauczyłem z tej bajki. Dziękuję, wujku.
Tobie to nawet taka bajka nie pomoże. No, to mogę już sobie iść, bo mam cię coraz bardziej dość.
Nie no, wujaszku, jeszcze jakaś bajeczka, proszę.
Dobra, dobra, ciszej, bo jeszcze ciotka przyjdzie, a wtedy to będziemy mieli wszyscy przesrane. A powiem wam taką bajkę, którą słyszałem jeszcze jak byłem młody i nie wiedziałem, że ktoś taki jak ciotka istnieje. Ależ to były piękne czasy.
Opowiem baję, tak jak ją zapamiętałem z dzieciństwa i nie będę sprawdzał, jak ona leci, ale jest taki myk, że nie mam pojęcia, jaką baję. I w sumie, o, może niech będzie o Jasiu i Małgosi. No to dawno, dawno temu żył sobie Jaś, żyła sobie Małgosia i żyli sobie ich rodzice. I rodzice Jasia i Małgosi byli bardzo biedni, więc postanowili, że się pozbędą dzieci z domu. I powiedzieli: dzieci, idźcie szukać do lasu rzeczy. I dzieci poszły szukać rzeczy. I tak sobie szukając rzeczy w tym lesie, zgubiły się. I nagle dzieci widzą, że wyrosła sobie chatka z piernika. I chatka nie miała tylko piernika, ale miała też lukrecję, miała inne smakołyki na sobie. I dzieci bardzo chciały te smakołyki, więc poszły i zaczęły wżerać chatkę. I nagle z chatki wychodzi babka i mówi: halo, co tu się dzieje? Halo, proszę mi nie jeść chatki. O, dzieci, dzieci, a to zapraszam do chatki, tam mam lepsze smakołyki. I oni wchodzą do chatki i babka im daje smakołyki i robi jakieś rachu ciachu. Jasia zamyka za klatką, Małgosia robi tak, że jest jej sprzątaczką i tuczy Jasia, a Jasiu nie chce na początku jeść, ale później Jasiu je, bo musi coś jeść i ona jak już utuczy Jasia, to chce go wziąć i wsadzić do piekarnika. A Małgosia cały czas robi za jej sprzątaczkę. I to się potem robi tak, że Małgosia pomaga mu się wydostać i to jest tak, że jak on jest już gruby, to ona chce go wziąć, Baba Jaga, wziąć go chce z tamtej celi, co ma w domu. I w ogóle dziwne, że celę ma w domu, ale to dziwne i nieważne. I chce go wyciągnąć stamtąd, żeby go zjeść, bo wsadzić go do piekarnika musi, do pieca w sensie. I no jak już chce go wsadzić do tego pieca, to ona się nachyla nad piecem i ją bije ją Małgosia. I Małgosia robi tak, że ona wpada do pieca Baba Jaga, a oni uciekają wtedy stamtąd i jakoś udaje im się znaleźć drogę do domu i wtedy są już ze swoimi rodzicami. I w sumie ta bajka, jak się teraz tak zastanowić, jest jakaś taka nie bardzo bajkowa i nie dla dzieci też. A może jest właśnie dla dzieci, bo powinniśmy się uczyć od najmłodszych lat, że życie nie jest proste i że ma różne konsekwencje, które będą wynikać z różnych rzeczy, które zrobimy i że nie jest jeszcze życie proste. To tyle. Dziękuję.
Mama mówiła inną bajkę o Jasiu i Małgosi.
To mama musiała kłamać, to jest prawdziwa jedyna. Mogę już iść?
Ale mama nie kłamie nigdy! Nie mów, że mama kłamie!
Dobra, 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 młody, ciszej, ciszej, opowiem ci jeszcze jedną bajkę, ale więcej już naprawdę nie będzie. Tylko zatkaj dziób na chwilę, da się zrobić?
Da się!
Dawno, dawno temu w bardzo odległej krainie, za lasami, górami i za siedmioma morzami żył sobie stary dziad i stary dziad żył sobie ze starą babą i stary dziad robił tak. <coughs> Ale jestem stary, ale jestem stary. A baba mu mówiła, a ty jesteś stary i ty musisz iść ryby łowić, bo my nie przeżyjemy, jak nie będziesz ryby łowił. Więc on stwierdził, że bardzo dobrym pomysłem będzie pójść faktycznie robić, nie robić, tylko łowić ryby. I w momencie, w którym udał się na łódkę, zarzucił sieci, zrobił wszystko, co trzeba, to okazało się, że złowił rybę i złowił rybę złotą. I ta złota rybka zaczyna do niego mówić: proszę wypuść mnie, proszę wypuść mnie, starcze, to spełnię wszystkie twoje trzy życzenia. Trzy życzenia twoje spełnię wszystkie. A oczywiście dziadek, jak normalny człowiek, w tym momencie pomyślał, że jest na kwasie i mówi do rybki: rybo, ja ci nie wierzę, ja ci nie wierzę, bo ryby nie mówią. A ona do niego: proszę, proszę, wypuść mnie, wypuść mnie, to spełnię wszystkie twoje życzenia, powiedz życzenie, to się spełni. I dziad wtedy na to mówi: dobra, to ja ci ten jeden raz wierzę, a ty masz dla mnie <coughs> zrobić tak, żebym nie miał tej starej baby w domu, tylko fajną pannę, żebym miał fajny dom i żebym miał kupę kasy. I w tym momencie wypuścił rybkę i rybka mówi: dobrze, dobrze, zrobię dla ciebie to wszystko, żegnaj, starcze. I starzec wraca do domu i okazuje się, że czeka przed nim supermodelka na starca i mówi do niego: cześć skarbie, później daje mu buziaka w policzek i idzie robić dla niego obiad, przygotowywać kawior z jeszcze większą ilością kawioru. I wchodzi do swojej wielkiej willi nowej i mówi: o, ale ja mam wielką willę.
Ile ja mam pieniędzy? Bo sprawdził, ile ma pieniędzy na koncie bankowym w tym momencie. I żyje tak sobie starzec i jest mu w sumie dobrze, ale po pewnym czasie stwierdza, że brakuje mu czegoś. I <laughs> czegoś mi chyba brakuje. Mogłem poprosić tę rybkę o to, żeby mnie tak gardło nie bolało i żebym nie był taki stary. I w sumie po co takiemu staremu człowiekowi tyle dobra? Ja bym chciał, żeby było tak jak było, żebym miał starą babę i stary dom i ryby łowił. I w tym momencie okazało się, że mówił to nad jeziorem i wychyliła się rybka i mówi: dobrze, spełnię twoje życzenie, starcze. I w tym momencie wszystko prysło. Starzec wrócił do tego, co miał. Okazało się, że baba czeka w domu i baba do niego mówi, stara jego baba, żona jego, nowa, znaczy nie ta nowa, tylko ta stara, którą miał, mówi do niego: no i co, ryby żadnej nie złowiłeś, ryby nie złowiłeś, co zjemy? A on wtedy mówi: a weź spierdalaj. Lubię bajki z morałem.
Dzięki, wujku, i dobranoc.
Maciuś, weź już spier...